Dopóki nie uświadomisz sobie samego siebie, będziesz niewolnikiem wszystkiego, czego nie rozumiesz w sobie. Carl Jung. To proste, a zarazem potężne stwierdzenie streszcza jedno z najważniejszych dążeń ludzkości – poszukiwanie samego siebie. Przez długi czas wierzyliśmy, że życie to nieustanny wyścig z czasem, że starzenie się oznacza nieunikniony upadek i że przekroczenie progu średniego wieku jest początkiem strat oraz ograniczeń. A gdyby to wszystko okazało się jedynie wytworem kultury? A gdyby to, co nazywamy kryzysem, było w rzeczywistości początkiem prawdziwej drogi? Carl Jung, jeden z najwybitniejszych psychologów dwudziestego wieku, wypowiedział odważne słowa, które obaliły wiekowe przekonania i stereotypy. Prawdziwe życie zaczyna się w wieku czterdziestu lat, wcześniej to tylko badania. Carl Jung. Te słowa brzmią niczym zaproszenie, by spojrzeć poza lęk przed starzeniem i dostrzec w okresie dojrzałości moment, kiedy naprawdę zbliżamy się do naszej prawdziwej istoty. Nie jest to zakończenie, lecz przebudzenie. I właśnie tę drogę przemiany będziemy teraz wspólnie odkrywać. Pierwsza połowa życia. Przygotowanie. Pierwsze czterdzieści lat jawi się niczym długi proces budowy. To tak, jakbyśmy układali elementy układanki, której obraz wciąż pozostaje niepełny. W tym czasie kształtujemy swoją tożsamość, zabiegamy o uznanie i walczymy o miejsce w świecie. To etap, w którym społeczeństwo uczy nas cenić tytuły, dobra materialne i sukcesy zewnętrzne. Pracujemy niestrudzenie, by być akceptowanymi, kochanymi i szanowanymi. Jung określił tę fazę jako czas persony, maski, którą przywdziewamy, by przedstawić światu pewną wersję siebie. Persona formowana jest przez kulturę, rodzinę i społeczne oczekiwania. Pomaga nam funkcjonować, lecz może także zniewalać, jeśli zaczniemy wierzyć, że jesteśmy wyłącznie tym, co pokazujemy innym. Ten, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Carl Jung. Ta pierwsza połowa życia jest konieczna, gdyż bez niej nie nauczylibyśmy się egzystować w społeczności. Tworzymy kariery, budujemy relacje i zdobywamy reputację. A jednak mimo sukcesów często ogarnia nas ciche poczucie pustki. Pojawiają się niewygodne pytania. Kim jestem poza tymi rolami? Co naprawdę mnie napędza? To właśnie ten czas Jung nazywał okresem badań. Jest to laboratorium doświadczeń, pomyłek i nauk, które przygotowują nas na głębsze odkrycia. Nie jest to jeszcze przebudzenie, lecz fundament, na którym będzie ono wzniesione. A gdy zbliżamy się do czterdziestki, dostrzegamy pierwsze pęknięcia w tej konstrukcji. Pęknięcia w personie.
Przebudzenie w okresie średniego wieku. Kiedy nadchodzi średni wiek, zaczyna się coś cichego, a jednocześnie niezwykle potężnego. Role, które dotąd wydawały się niezachwiane, odnoszący sukcesy profesjonalista, oddany ojciec czy lojalny partner, zaczynają ujawniać swoje pęknięcia. To, co dawniej było źródłem dumy, zaczyna brzmieć jak ograniczenie. Nagle maska persony staje się ciężarem zamiast ochroną. W tym momencie pojawiają się pytania, które odmieniają wszystko. Czy naprawdę żyję życiem, którego pragnę? Czy to wszystko, co istnieje? Te niepokoje, często tłumione przez rutynę, nabierają siły i domagają się odpowiedzi. Społeczeństwo może widzieć w nich oznaki kryzysu, ale dla Carla Junga są to głębokie wezwania do przemiany. Dopóki nie uczyniasz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazywasz to przeznaczeniem. Carl Jung. To spostrzeżenie otwiera drogę do tego, co Jung określił mianem procesu indywiduacji, ścieżki prowadzącej poza maski w stronę prawdziwego ja. Dyskomfort nie oznacza załamania, lecz początek przebudzenia. Uświadomienie sobie, że przez dużą część życia kierowały nami oczekiwania innych, może być wstrząsające, ale równocześnie wyzwalające. Dotychczasowe doświadczenia były badaniem, teraz zaczynamy zbliżać się do istoty. Pęknięcia w personie nie oznaczają zniszczenia, lecz szansę zobaczenia światła ukrytego za murami, które sami zbudowaliśmy. To właśnie przez te szczeliny zaczyna wyłaniać się najgłębszy proces przemiany. Proces indywiduacji, stawanie się całością. To w samym sercu średniego wieku pojawia się najbardziej transformująca możliwość opisana przez Junga – indywiduacja. Nie oznacza ona izolacji ani egoizmu, lecz proces integrowania wszystkich części naszej psychiki, dzięki czemu stajemy się pełnią. Chodzi o odrzucenie iluzji, że jesteśmy jedynie personą i o uznanie, że w nas istnieje znacznie więcej niż odgrywane role. Jednym z kluczowych aspektów tej drogi jest spotkanie z cieniem. Cień zawiera wszystko to, co odrzuciliśmy lub ukryliśmy. Lęki, niepewności, stłumione pragnienia i wady, których nie chcemy przyznać. Zmierzenie się z nim nie jest proste, wymaga bowiem odwagi, by spojrzeć prosto w to, co przez całe życie wypieraliśmy. Najbardziej przerażającą rzeczą jest całkowite przyjęcie siebie. Carl Jung. A jednak to właśnie w tym spotkaniu kryje się prawdziwa wolność. Przyjmując cień, przestajemy być jego zakładnikami. To, co kiedyś wydawało się słabością lub powodem do wstydu, przemienia się w źródło samopoznania. Dopiero gdy akceptujemy zarówno światło, jak i mrok w nas, zbliżamy się do pełni.
Indywiduacja nie następuje z dnia na dzień. To ciągła podróż składająca się z cichych pytań, świadomych wyborów i wewnętrznych konfrontacji. To proces dojrzewania duchowego i psychologicznego, który na nowo definiuje nasz sposób patrzenia na życie. Dlatego to, co świat nazywa kryzysem, można postrzegać jako początek odbudowy. Już nie badania, lecz prawdziwe narodziny wewnętrzne. Od kryzysu do szansy. Demontaż. Wielu określa ten etap mianem kryzysu wieku średniego, jakby był on nieuchronnym upadkiem. Carl Jung zachęca jednak, by spojrzeć na to z innej perspektywy. Zamiast widzieć destrukcję, wskazuje na możliwość odrodzenia. To czas, w którym życie burzy to, co już nie służy, abyśmy mogli zbudować coś autentycznego. Badaczka Brené Brown opisuje ten moment jako demontaż, etap, w którym odkładamy na bok wyobrażenie o tym, kim powinniśmy być, by zrobić miejsce dla tego, kim naprawdę jesteśmy. Ta przemiana bywa bolesna, naznaczona stratami, radykalnymi zmianami czy niepewnością, ale równocześnie jest głęboko wyzwalająca. Viktor Frankl, psychiatra i ocalały z Holokaustu, podkreślał, że główną siłą ludzkiego życia jest pragnienie odnalezienia sensu. W wieku średnim ta potrzeba staje się jeszcze bardziej nagląca. Nie chcemy już żyć według scenariusza napisanego przez kogoś innego. Pragniemy autentyczności, celu i znaczenia. Jung wzmacniał tę ideę, mówiąc: nie trzymaj kogoś, kto od ciebie odchodzi. Twoje życie nie jest za tobą, ale przed tobą. Carl Jung. To, co nazywamy kryzysem, można więc postrzegać jako szansę na uwolnienie się od dawnego ja i zrobienie pierwszych kroków ku prawdziwemu, wewnętrznemu przebudzeniu. Druga połowa życia. Prawdziwy początek. Po przekroczeniu czterdziestego roku życia priorytety zaczynają się zmieniać niemal niepostrzeżenie. To, co wcześniej wydawało się pilne, status, uznanie czy materialne osiągnięcia, stopniowo traci swoją moc. W ich miejsce pojawia się inne, głębsze pragnienie – życie pełne sensu. Nie chodzi już o kolekcjonowanie zewnętrznych sukcesów, lecz o odnalezienie wewnętrznego celu. Badania naukowe pokazują, że w tym okresie mózg osiąga nową równowagę emocjonalną. Stajemy się mniej reaktywni, bardziej refleksyjni i zdolni do mierzenia się z wyzwaniami życia z większym spokojem i klarownością. Ta dojrzałość pozwala podejmować decyzje kierowane nie lękiem, lecz wartościami, które naprawdę mają znaczenie. Właśnie w tym momencie druga połowa życia objawia się jako prawdziwy początek. Przestajemy działać na autopilocie i zaczynamy wybierać świadomie. Nie musimy już niczego udowadniać innym. Wystarczy, że nasze działania są zgodne z tym, co rezonuje w sercu.
Przywilejem życia jest stać się tym, kim naprawdę jesteś. Carl Jung. To zdanie wybrzmiewa jako esencja tego etapu. Prawdziwy przywilej nie polega na gromadzeniu zewnętrznych trofeów, lecz na odnalezieniu odwagi, by żyć w zgodzie z własną prawdą. To właśnie tutaj naprawdę zaczynamy budzić się do pełni życia. Samorealizacja i mądrość. W drugiej połowie życia poszukiwanie samorealizacji nabiera nowego znaczenia. Abraham Maslow opisał ten proces jako osiągnięcie pełnego potencjału człowieka. Jednak podczas młodości ten ideał bywa często mylony z zewnętrznymi osiągnięciami, natomiast w dojrzałości przyjmuje on głębszy wymiar, życie w autentyczności i harmonii z prawdziwym ja. Osoby przechodzące przez ten etap mówią o silniejszym poczuciu więzi zarówno z samymi sobą, jak i z innymi. Przestają nadmiernie przejmować się osądem otoczenia, a zaczynają cenić doświadczenia, które przynoszą sens, radość i spokój. Życie przestaje być mierzone przez porównania, a staje się prowadzone przez to, co rodzi wewnętrzną pełnię. Jung podkreślał znaczenie przyjęcia nie tylko naszych zalet, lecz także niedoskonałości. Poznanie własnej ciemności jest najlepszą metodą radzenia sobie z ciemnością innych. Carl Jung. Ta mądrość, budowana z upływem lat, pozwala patrzeć na dojrzałość nie jak na ciężar, lecz jak na dar. To czas, w którym uczymy się integrować światło i cień, sukcesy i błędy, zwycięstwa i cierpienia. Samorealizacja w tym ujęciu oznacza pełną akceptację siebie i życie z odwagą. Bez masek. Punkt zwrotny. Wejście w wiek średni nie jest początkiem końca, lecz startem czegoś znacznie bardziej autentycznego i przemieniającego. Do tego momentu spędziliśmy dekady na gromadzeniu doświadczeń, budowaniu tożsamości i odgrywaniu ról, które pomagały nam przetrwać i dopasować się do świata. Jednak dopiero teraz zaczynamy zadawać właściwe pytania. Co naprawdę się liczy? Kim jestem poza oczekiwaniami innych? Jaki ślad chcę po sobie zostawić? Ten przełom nie oznacza porzucenia wszystkiego, czym byliśmy, ale zintegrowanie każdego fragmentu naszej drogi w pełniejszą całość. Jung wierzył, że indywiduacja jest właśnie tym ruchem, scaleniem rozproszonych części psychiki w świadomą jedność. I to w tym procesie odkrywamy prawdziwą wolność. Uznając zarówno jasność, jak i cień, sukcesy i porażki, odkrywamy, że życie nie musi być doskonałe, by miało głęboki sens. Przywilejem drugiej połowy życia jest życie w zgodzie z własną prawdą, bez masek i złudzeń. Punkt zwrotny nie jest końcem, lecz wezwaniem. To szansa, by celebrować zdobytą mądrość, przyjąć złożoność własnej istoty i wreszcie wejść w życie, do którego od zawsze byliśmy powołani.